صلي، صلي لأجلنا، صلي لأجلنا. يا سلطانة الآباء صلي لأجلنا، يا سلطانة الأنبياء صلي لأجلنا، يا سلطانة الرسل، يا سلطانة الشهداء، سلطانة المعترفين صلي، صلي لأجلنا، صلي لأجلنا. يا حمل الله الحامل خطايا، خطايا العالم، أنصت إلينا.
Baranku Boży, który gładzisz. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata.
يا حمل الله الحامل خطايا العالم،
Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata. Na spokoju, który żyjesz i królujesz po wszystkie wieki wieków.
استجيب لنا. يا حمل الله الحامل خطايا، خطايا العالم، ارحم، ارحمنا يا الله، ارحمنا يا الله.
Amen. Zmiłuj się nad nami. Miej miłosierdzie nad nami i nad całym światem. Ofiarujmy Bogu jeszcze tę chwilkę. Jesteśmy tuż po mszy świętej. To jest przedłużenie tego i skonkretyzowanie tego, o czym mówiliśmy podczas homilii. Tego, aby być z Chrystusem prawdziwym, bo tylko ten Chrystus prawdziwy zbawia. My nie chcemy bawić się w religię. My chcemy przejść przez to życie tak, aby Jego nie stracić, tego życia. Tak jak mówił święty Paweł, na próżno wiara fałszywego Chrystusa, zmodyfikowanego, nie ma sensu. Nie ma sensu taka wiara, taka religijność. A więc prosimy Maryję, ażeby nas utwierdzała w prawdziwej wierze i w prawdziwym oddaniu się Chrystusowi. Mówię oddaniu, bo coraz częściej widzimy, że taki sens Powinna posiadać nasza duchowość. Nie tylko modlitwy odmawiane codziennie w dużej ilości. Dobrze, jeśli tak jest, bardzo dobrze. Ale chodzi o coś jeszcze więcej, żeby nie tylko modlitwa, ale w ogóle nasze życie, cała codzienność, wszystko, co robimy, żeby było z Bogiem, dla Boga, żeby było święte, żebyśmy byli uświęceni przez codzienność. Bogu na tym zależy. Bogu na tym zależy, abyśmy byli z Nim, tak jak On był z nami w codziennym życiu. Przyjrzyj się, co się działo w Nazarecie. Nazaret, zwykły dom. Do tego stopnia zwykły dom, że nie ma o czym mówić. No cóż, Ewangelia ma mówić, że Maryja dzisiaj grochówkę, a jutro będzie ogórkowa, albo że pozamiatała, albo że posprzątała, albo że... To jest oczywiste. Ona pobiegła do Elżbiety w tym dniu, kiedy usłyszała, że została wybrana na matkę Mesjasza, nie siadła i nie czekała, aż zaczną ją odwiedzać i składać hołdy. Pobiegła służebnica pańska do usług człowieka. Pierwszy cud. Maryja zauważyła, że nie mają wina. Synu, wina nie mają. Maryja i normalne życie. Maryja, Józef, Jezus. To normalne życie było święte. Właśnie dlatego, że nie było jakichś nadzwyczajności. Chociaż czasem są szczególne zadania. Wspomnieliśmy świętego Pawła. No któż nie powie, iż miał on szczególne zadanie apostolskie. On, Żyd, pomiędzy Grekami, poganami założył Kościół i my do niego należymy. Ten Kościół w Europie. Wtedy świat był podzielony na Cesarstwo Rzymskie i ludy barbarzyńskie. A więc my też dążymy do tego, ażeby dojść do ofiarowania się Bogu, do konsekracji, żeby nasze życie było konsekrowane, nie tylko zakonnicy, zakonnice, ale również ludzie świeccy, małżeństwa, indywidualne osoby, ażeby mogły być w tym strukturze Kościoła, mieć miejsce szczególnie, miejsce, nazwijmy to zakonników, zakonnic, w tym sensie, że są świeckimi, a jednak prowadzą życie oddane Bogu. Tutaj chciałem powiedzieć, że już apelowałem, ale teraz powtarzam ten apel również do tych, którzy będą oglądali poprzez internet to spotkanie i to przemówienie, że organizujemy pielgrzymkę w codzienności właśnie w internecie. Każdy w swoim codziennym życiu, a ponieważ nie można się gromadzić, bo nie jesteśmy w stanie, nie wszyscy mieszkają w Łodzi i nie wszyscy mieszkają w Polsce, a więc będziemy się gromadzić, będziemy się spotykać, będziemy dzielić się Słowem Bożym, będziemy wyznaczać sobie zadania, tak jak w pielgrzymce, żeby pogłębić naszą wiarę Jezusa Chrystusa i uautentycznić poprzez też nasze działanie, rozpoznanie, jaka jest nasza misja, na czym polega, i abyśmy doszli do tego aktu konsekracji. Ponieważ nie mogę teraz o wszystkim mówić, teraz tylko jest zapowiedź. Kto chce, niech się zainteresuje, niech poszuka albo na Facebooku, albo niech zwróci się do mnie, albo no, bo już zaczęliśmy tę drogę pielgrzymkową. Tym bardziej, że jest coś, co ja nazwałem wiosną polską, wiosną Kościoła. Tak jak ta wiosna, którą obserwujemy, no niby jest, ale tak powolutku, ale jest, widać, że jest. Powolutku, jeszcze zimno, człowiek widzi słońce, wyjdzie, a tu wiatr zawieje, zimno, zmyka, ubiera się, ale jest, jest, już drzewa się zielenią, kwiaty się pojawiają, jest i będzie, dobrze, że pada deszcz. Ale ja mówię o duchowej wiośnie. Akurat tak się składa, że jeszcze niecałe 3 tygodnie i 23 będzie zesłanie Ducha Świętego, Zielone Święta. Przygotujmy się do tego, przygotujmy się do zesłania Ducha Świętego. Tego ognia nam potrzeba, tego ognia Ducha Świętego. To w Nim poznajemy, w Nim się oczyszczamy, w Nim rozumiemy nasze powołanie. Jest dużo takich iskier, iskier właśnie znamion wiosny. To tak jak ta słynna iskra, to na pewno macie to przed oczyma, Kaplicę Sykstyńską i Michała Anioła, który stworzył tą piękną kompozycję, a tam jest między innymi Adam, stworzenie człowieka. I Adam to jest ciało, pięknie zbudowany mężczyzna, ale jakby uśpiony. Jest, ale jakby go nie było. Jest, ale czegoś brakuje. Brakuje iskry i Bóg, Ojciec, Stwórca, tę iskrę przekazuje. To nie, że tam lepi, powiedzmy, ale tak palec przy palcu, blisko i tak jakbyś widział tę iskrę. Za chwilę Adam wstanie, za chwilę Adam że tak powiem, ożyje. Otóż są takie iskry i my powinniśmy być taką iskrą. Świat potrzebuje takich iskier, żeby zapłonął ogień, tak jak to w czasie mszy powiedziałem o świętym Pawle, Szaweł, który stał się Pawłem. Te iskry są, taka najbardziej rzucająca się w oczy, które sobie przypominam, to Jan Paweł II na Placu Zwycięstwa, na tym placu, <laughs> sercu komunizmu w Warszawie, jak modląc się prosił, niech stąpi Twój duch i odnowi oblicze ziemi. To była modlitwa, to był egzorcyzm, to była modlitwa, dodał jeszcze tej ziemi. To coś się rozpoczęło. Wtedy ta iskra dała impuls przemianom. To było potrzebne, namacalne, namacalne błogosławieństwo Boże. I dużo innych. Dobrze, gdybyście sami rozpoznali. Powiedziałem o rekolekcjach. Bardzo często w rekolekcjach człowiek otwiera oczy, dostrzega, że Bóg był obecny w jego życiu, a on nie wiedział. A nieraz myślał, że właśnie tam, gdzie Bóg jest nieobecny najbardziej, gdzie byłem samotny najbardziej, gdzie prosiłem i nie otrzymałem tego, o co prosiłem, Bóg był obecny. Ja to później rozpoznaję, ja później to widzę, że Bóg wysłuchał mnie jeszcze bardziej, aniżeli ja umiałem to powiedzieć, bo Bóg mnie prowadzi właściwą drogą, a ja chciałem inną drogą, którą być może bym nie doszedł. I jeszcze wiecie, chciałbym, żebyśmy zaczerpnęli, to jest też iskra, pierwszy raz taka inicjatywa się zdarza. Papież Franciszek prosi, aby na całym świecie modlić się wspólnie o zakończenie tej pandemii, o zakończenie tego życia, którego nie bardzo się odnajdujemy, nie rozumiemy, męczy nas. Dużo jest i obawiamy się, że może być jeszcze więcej jakichś ujemnych przejawów tego COVID-a, tej pandemii. A więc każdego dnia w innym sanktuarium, dzisiaj w São Paulo, w Brazylii. A za tydzień, to będzie też ta msza szarbelowa, Fatima. Będziemy modlili się z Fatimą. Każdego dnia możesz, jeśli chcesz, możesz odczytać, zobaczyć, gdzie dzisiaj jest ta modlitwa, żeby być w duchowej łączności i modlić się z tym całym światem. Kościół dobrze jak się modli, jak się spotyka, jak jest wspólnotą. Tym bardziej, że tak został przerzedzony w niektórych krajach kościoły są zamknięte, nawet msza nie jest odprawiana, albo takie olbrzymie limity. Tak, no żebyśmy wrócili do normalności w Kościele i w naszych społecznościach, w naszym życiu codziennym. I inny jeszcze też Element programu tego odnowy to przyszła wiadomość, już od tygodnia wiemy, że we wrześniu, 12 września odbędzie się beatyfikacja kardynała Stefana Wyszyńskiego, oczekiwana. Przychodzi w dobrym momencie, właśnie potrzebujemy tego, potrzebujemy takiego impulsu świętości. No on tak dbał o ten naród, o jedność Kościoła. Przeprowadził, jak Mojżesz, można powiedzieć, przeprowadził ten Kościół i nie został podzielony. I byliśmy silni tą jednością Kościoła. A więc ta beatyfikacja może posłużyć również nam i myślę, że najlepiej będzie, jeśli sami tak jakoś w tym duchowym marszu, w tym duchowej pielgrzymce tak podejmiemy ten temat pojednania, jedności. To jest taki ważny temat. To jest Boży temat, to jest konieczność, bo inaczej my wiemy, Polacy, co to jest podziały i później utrata niepodległości. Podziały, które urządzają innych, ale my tracimy suwerenność i tracimy tą możliwość decydowania o naszych losach. Piękny był to piękny obraz. Ja kilka razy to wspominałem, teraz miałem kazania w Kielcach, to na każdym kazaniu. Dla mnie to ikona. Dla mnie to było coś niespodziewanego. I nie chcę wyolbrzymiać, ale zobaczcie, wy to musieliście chyba spotkać, widzieć, słyszeć. To jest wzruszające, jak najpierw widzisz jeszcze jeden element tych ulicznych niepokojów, protestów wulgarnych i to młode dziewczęta. I to jest nie do zniesienia. Widziałem ten obraz i kilka staruszek modli się, odmawia różaniec na głos, a z tyłu tak, młoda dziewczyna, która dogaduje, szydzi, tam mówi do mikrofonu coś i wulgarnie to się wyraża. A więc to jest takie przykre i to jest, wydaje się, że nic innego tylko może dojść do wybuchu, do wybuchu złości, do wybuchu. W pewnym momencie pewna starsza pani, jedna z nich, później się okazało 82 lata, podeszła do tej dziewczyny, uklękła przed nią, ucałowała jej stopy i ta dziewczyna zatrzymała swoją wrogą akcję, zdziwiona, zaszokowana, płacząca kobieta u jej stóp, staruszka, niech pani nie płacze, dziecko, dziecko, całe życie kochałam tą Polskę i starałam się o to, a nasz naród teraz taki podzielony, to takie bolesne. Ja już odchodzę, ja już idę, ale to tak boli widzieć, że dzieje się w naszym kraju taki podział, taka...
Niech pani nie płacze. Uklękła, ona uklękła, ta dziewczyna, nikt jej nie kazał, uklękła przed tą staruszką. Za chwilę ją objęła ramionami. Ona, dziecko, ja ciebie kocham, ja panią też kocham. Objęły się. Jeszcze dodała ta staruszka, ja tu myślałem, że tu może zajść jakaś kolizja, bo powiedziała, no to przeżegnajmy się, czy... I przeżegnały się razem w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Słuchajcie, to w przeciągu 2 minut, 3 minut, czy to nie cud? To mówienie o Zdrowaś Mario, różańca, przerywane tymi wtrąceniami wulgarnymi, brzydkimi i to wyraźnie jest szturmowanie modlitwy, niszczenie tej, deptanie, profanacja modlitwy. I żeby w 2 minut, czy w przeciągu 2 minut ta osoba, która profanowała, okazała taką wrażliwość, że uklękła, objęła ramionami tą starszą kobietę z szacunkiem do siebie. Niech pani nie płacze, proszę, niech pani nie płacze, ja panią też kocham. No, są piękniejsze słowa, a później jeszcze razem w imię Ojca i Syna i Ducha z powagą. Ludzie, to nie można tego nie zauważyć. To jest ikona. Ja nie wiem, jak potoczyły się losy. Nie wiem, co robi teraz ta dziewczyna. Ja nie kanonizuję jej, ale piękny, piękny, autentyczny gest. Nikt jej za to nie zapłacił, nikt nie zmuszał, nikt nie oczekiwał. Ona nie życzyła sobie, żeby ją fotografować. Tak się stało dzięki Bogu. Widzicie, to jest iskra. To jest coś, co może nam dać otuchę. A więc jest możliwe. Zobaczcie, czy to nie Bóg. Zobaczcie, czy tam nie ma Ducha Świętego, czy nie On tak przemienia. No kto by pomyślał? A więc może jest możliwość, może jest. Z wiarą módlmy się. Dzisiaj Jezus powiedział, że cokolwiek będziemy prosić w Jego imię, to sprawi na chwałę Bożą. Daj Boże, abyśmy zaufali Chrystusowi. I właśnie, tak jak rozpocząłem to spotkanie, chcemy poprzez tę pielgrzymkę, chcemy pogłębić naszą wiarę. Chcemy prosić Jezusa dla nas, dla naszego otoczenia, dla naszego kraju, dla tego świata. Zakończmy modlitwą do Maryi, tak jak zwykle. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, Ale od wszelakich złych przygód racz nas zawsze wybawiać, Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza.
Racz nie gardzić w potrzebach naszych,
Z Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Amen. Najświętsze Serce Jezusa,
zmiłuj się nad nami.
Niepokalane Serce Marii,
módl się za nami.
Święty Jakubie i święty Filipie,
módlcie się za nami.
Święty Szarbelu, Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
módl się za nami. Była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Szczęść Boże, jeśli ktoś by chciał wziąć udział w tej pielgrzymce, niech mnie szuka, niech mnie znajdzie nawet teraz i po tej ceremonii, po zakończeniu tej modlitwy. Szczęść Boże.
Zdrowaś Maryjo, Boga Rodzico, błagamy Ciebie, Święta Dziewico, niech łaska Twoja zawsze nam sprzyja. Módl się za nami, zdrowaś Maryja.
Dziękuję Wam za wspólną modlitwę. Dajcie kciuk w górę, subskrybujcie nasz kanał, klikając dzwoneczek i jeśli tylko możecie nas jakoś wesprzeć, to w opisie tej transmisji macie takie możliwości. Czy to numer konta, czy Patronite, czy bezpośredni szybki przelew. Bardzo Wam dziękujemy za każde wsparcie i żeby kontynuować modlitwę, kliknijcie tutaj teraz ten teledysk, aby dalej być w obecności Bożej jeszcze przez chwilę. Dzięki wielkie, do zobaczenia.